Dzio, Darek! Miałem dzisiaj najdziwniejszego pacjenta w życiu.
O co chodzi? Kolejny straszak przed zabiegiem?
Nie, nie, serio. Facet przyszedł z problemem z podniebieniem. Myślałem, że afty albo coś. Kurczę, ma tam zęby. Jak normalne zęby, ale w podniebieniu. Pełno ich.
Co ty gadasz? Jakie zęby?
Patrz na to.
To jakiś mutant czy co?
Wyglądają jak normalne zęby, ale jest ich chyba z dwadzieścia. Wszystkie w podniebieniu.
Może proteza jakaś?
Nie, to żywe zęby. Sprawdzałem. Mają korzenie, krwawiły jak je dotykałem.
Jezus. A co mówi pacjent?
Że zaczęły rosnąć jakieś dwa tygodnie temu.
Po czym?
Miał katar i spał z otwartą buzią przez parę dni. Mówi, że jak się obudził, to czuł dziwne swędzenie.
Zębolud powstał. Nowa rasa ludzi z dodatkowymi zębami.
Haha, bardzo śmieszne, ale serio, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
W internecie pewnie znajdziesz jakieś wyjaśnienie. Może jakiś rzadki zespół genetyczny?
Facet ma trzydzieści cztery lata, całe życie normalne zęby miał. To nie genetyka.
A może jakieś leki brał? Hormony wzrostu czy coś?
Pytałem. Nie bierze nic poza witaminami. Zdrowy facet, żona, dzieci.
Żona wie?
Wie, ale myśli, że to jakieś brodawki albo coś. Nie wie, że to zęby.
A jak się czuje z tym?
Chyba sprawdziłem na PubMed, jak wrócę. Facet był całkiem spokojny zresztą.
Spokojny? Jakbym się obudził z dwudziestoma dodatkowymi zębami, to bym panikował.
Właśnie dlatego było to dziwne. Jakby mu to nie przeszkadzało za bardzo.
A boli go?
Mówi, że czasami swędzi, ale nie boli, tylko przeszkadza mu w jedzeniu.
Logiczne. Jak ma jeść z zębami w podniebieniu?
Właśnie. Mówi, że musi małe kęsy brać, bo się zahacza.
I co mu powiedziałeś?
Że to bardzo nietypowy przypadek i muszę skonsultować z kolegami.
Będziesz je usuwać?
Nie wiem jeszcze. To żywe zęby z korzeniami. Jak je usunę, to mogę mu podniebienie perforować.
Ale przecież nie może tak zostać.
Wiem. Dlatego muszę poczytać. Może podobne przypadki gdzieś opisane.
I co dalej?
Umówiłem go za tydzień. Chcę poczytać o tym, może znajdę jakieś podobne przypadki.
Będzie miał więcej zębów za tydzień?
Mówi, że przestały rosnąć tydzień temu. Jakoby się ustabilizowało.
Może to koniec procesu.
Oby, ale dziwne jest to, że tak nagle się zaczęło i skończyło.
Natura ma swoje prawa. Może jakiś trigger był.
Ten katar może? Albo infekcja jakaś?
Możliwe. Wirus mógł aktywować jakieś geny?
Nie wiem, muszę to zbadać. Nigdy o czymś takim nie słyszałem.
Ciekaw jestem, co z tego wyjdzie.
Jasne, na razie idę do domu, męczący dzień z tym wszystkim.
Spoko, pogadamy jutro i daj znać, jak znajdziesz coś w literaturze.
Na pewno. Pa! Ej, Darek, mam nowego współlokatora.
Co? Wziąłeś kogoś na mieszkanie?
Nie, mam ćmę w pokoju, haha.
Ćmę wygonią.
Ale ona jest taka słodka. Patrz, jaka puchata.
Wow, rzeczywiście wygląda jak pluszak. Nigdy takiej nie widziałem.
Prawda? Taka futrzasta, jakby miała małe włoski. I duża, chyba z sześciu centymetrów.
Gdzie ją znalazłeś?
Przyleciała do mnie przez okno wieczorem. Usiadła na lampie i tam siedzi.
Może to jakiś rzadki gatunek?
Możliwe. Ma takie ładne brązowe i złote kolory. Bardzo spokojna.
Zwykle ćmy latają jak szalone dookoła światła.
Ta nie. Siedzi sobie grzecznie i patrzy.
Patrzy. Na co?
Na mnie chyba jak czytam książkę, to ona mnie obserwuje.
Creepy trochę.
Ale w pozytywnym sensie. Taka mała, futrzasta przyjaciółka.
Nazwij ją Flauszek.
Albo zębatka po dzisiejszym pacjencie.
Haha, lepiej Flauszek. Zębatka brzmi straszliwie.
Dobra, niech będzie flauszek. Nie miałem serca jej wygonić.
Tylko uważaj, żeby ci nie nabrudziła w mieszkaniu.
Na razie siedzi spokojnie.
Nawet nie lata po pokoju.
To dziwne. Ćmy zwykle latają dookoła lamp.
Ta jakby została na jednym miejscu. Obserwuje mnie chyba.
Ile już tam siedzi?
Jakieś dwie godziny. Przyleciała koło dwudziestej i od tej pory nie ruszała się.
Może jest chora albo zmęczona?
Nie wygląda na chorą. Skrzydła ma ładne, cała futrzasta i puszysta.
Może po prostu lubisz jej towarzystwo.
Możliwe. Miło mieć kogoś w mieszkaniu.
Lepiej niech to będzie człowiek, nie ćma.
Ćma przynajmniej nie gada za dużo.
Haha, dzięki za komplement.
Żartuję, ale serio, jest jakaś sympatyczna.
Sympatyczna ćma. Tylko tobie mogło się to przytrafić.
Jak patrzę na nią, to ma takie inteligentne oczy.
Oczy? Ćmy mają oczy?
Tak, czarne, duże. I jakby na mnie patrzą.
Brzmi jak z horroru. Jeszcze ci się do łóżka dołączy.
Lepiej nie, ale może zostanie na noc, zobaczę.
Może to jakiś mutant po twoim dzisiejszym pacjencie.
Bardzo śmieszne. To zwykła ćma, tylko ładniejsza.
A może to nowy gatunek? Ewolucja w działaniu.
Może, ale to bez znaczenia i tak ją wypuszczę rano.
Chyba że sama wyleci.
Chyba że sama. Na razie siedzi jak przyklejona.
Okej, okej. Dobranoc z nowym pupilem.
Dobranoc. Flauszek też życzy dobrej nocy.
Pozdrawiam, Flauszka.
Stary, nie dam rady dzisiaj wpaść do ciebie. Obudziłem się z katarem.
Pewnie od tej ćmy alergię masz.
Możliwe, ale dziwny katar.
Dlaczego dziwny?
Nie mam zakatarzonego nosa, tylko gardło dziwnie czuję.
Ból gardła to też objaw przeziębienia.
To nie ból, to jakby swędzenie.
Może sucho masz w powietrzu. Włącz nawilżacz.
Nie, to coś innego. Swędzi mnie w podniebieniu.
W podniebieniu?
Tak, dokładnie tam, gdzie ten pacjent miał te zęby.
Zbieg okoliczności.
Nie wiem, nie mogę przestać tego macać językiem.
Co macać?
Podniebienie. Jakby tam były małe punkty, szorstkie.
Może się podrapałeś jedzeniem wczoraj.
Nic ostrego nie jadłem. To coś innego.
Pamiętasz, co jadłeś?
Normalnie, zupa, kanapki, nic specjalnego.
To pewnie przeziębienie jednak.
Darek, te punkty są coraz bardziej wyczuwalne.
Jakie punkty?
W podniebieniu, jakby coś tam rosło.
Przestań się nakręcać. Po tym pacjencie masz obsesję na punkcie zębów.
Nie, to nie obsesja. Realnie coś tam czuję.
Weź lusterko i sprawdź.
Sprawdzałem. Nic nie widać, ale czuję językiem.
Ile tych punktów?
Trudno policzyć. Może sześć? Rozłożone po całym podniebieniu.
Dokładnie jak ten pacjent opisywał.
Tak, dokładnie tak samo.
To dziwne, ale na pewno to psychosomatyczne.
Może, ale czuję to bardzo wyraźnie.
Idź do lekarza, jak cię to martwi.
Jestem lekarzem, ale nigdy czegoś takiego nie czułem.
To może drugi lekarz powinien na to spojrzeć.
Może, ale najpierw chcę poczekać, jak się rozwinie.
Rozwinie? Co ma się rozwinąć?
Te punkty, czy to przejdzie, czy będzie się pogłębiać.
Nie eksperymentuj na sobie. Serio.
Dam sobie jeszcze dzień. Jak będzie gorzej, to pójdę.
A ta ćma co, dalej u ciebie?
Chyba wyleciała rano, ale dziwne, że akurat teraz mam te objawy.
Myślisz, że to przez nią?
Nie wiem, może alergiczna reakcja?
Albo ugryzła cię w nocy.
Ćmy nie gryzą.
Ta może była wyjątkowa, jak sama mówiłeś.
Prawda, była dziwna.
Jak się czujesz teraz?
Ciągle to swędzenie i jakby coś się tam ruszało, tak jakby małe punkty pulsowały.
Ruszało. Igor, to brzmi poważnie.
Wiem, ale jeszcze poczekam.
Obiecujesz, że pójdziesz do lekarza, jak będzie gorzej?
Obiecuję, a teraz muszę jechać do pracy.
Uważaj na siebie i trzymaj mnie w kursie.
Jasne, pa.
Jak tam? Co się dzieje? Jak się czujesz?
Gorzej, dużo gorzej.
Jak gorzej?
Te punkty są większe.
Większe? O co chodzi?
Czuję je teraz wyraźnie. To nie są punkty.
To co to jest?
Małe wypukłości. Ostre.
Ostre jak co?
Jak końcówki zębów.
Przestań, dzwonię po karetkę.
Nie jeszcze. Chcę zobaczyć, co to jest.
Nie eksperymentuj na sobie.
Ale to fascynujące z medycznego punktu widzenia.
To niebezpieczne. Jedź do szpitala.
Jestem w pracy. Mam jeszcze trzy pacjentów.
Odwołaj ich. To pilne.
Nie mogę. Jeden to dziecko z bólem.
Igor, myśl o sobie też.
Po pracy pójdę. Obiecuję.
Ile tych wypukłości masz?
Więcej niż rano. Chyba z dziesięciu.
Przybywa ich?
Tak, co godzinę czuję nowe.
To jest poważne. Rośnie ci coś w ustach.
Wiem, ale muszę skończyć pracę.
Praca może poczekać.
Boli. Zaczyna boleć.
Widzisz? Dzwoń na pogotowie.
Skończę z tym dzieckiem i jadę.
Obiecujesz?
Obiecuję, ale ból jest dziwny.
Jak dziwny.
Jakby coś przedzierało się przez tkanki.
O kurczę, jadę do ciebie.
Nie, może to zakaźne.
Co zakaźne.
Nie wiem, co to jest. Może to samo, co miał tamten pacjent.
Jaki pacjent?
Ten z zębami w podniebieniu.
Myślisz, że się od niego zaraziłeś?
A może ta ćma była nośnikiem?
Nośnikiem czego?
Jakiegoś patogenu, wirusów, bakterii.
Ćmy nie przenoszą chorób ludzi.
Ta mogła być inna.
Skończyłeś już z tym dzieckiem?
Nie mogę się skoncentrować, ból jest coraz silniejszy.
Odwołaj resztę wizyt.
Już odwołałem. Jadę do domu.
Do domu? Jedź do szpitala!
Najpierw chcę sprawdzić w lustrze, co tam mam.
Igor, nie rób tego sam.
Muszę wiedzieć.
Zaczekaj na mnie. Będę za dwadzieścia minut.
Nie mogę mówić, boli mnie cała paszcza.
Dzwoń teraz na pogotowie.
Próbowałem, nie mogę otworzyć ust.
Nie możesz otworzyć ust?
Coś blokuje, coś duże.
Co blokuje?
Coś się rusza w podniebieniu.
Rusza się? Co się rusza?
Czuję, jak przebijają się przez dziąsła.
Co przebija się?
Zęby, czuję zęby, wszędzie zęby.
Dzwonię na pogotowie. Podaj adres.
Są w całej jamie ustnej teraz.
Gdzie jesteś?
W domu, w łazience.
Karetka jedzie. Otwórz im drzwi.
Nie mogą mnie znaleźć. Schowałem się w łazience.
Czemu się schowałeś?
Boję się, co zobaczę w lustrze.
Wytrzymaj. Pomoc już jedzie.
We krwi, cała umywalka we krwi.
Karetka jest już pod blokiem.
Nie mogę im otworzyć, krwawie z ust.
Mam klucze zapasowe. Jadę.
Nie, nie mogę już. Coś mnie zadławia.
Odpowiadaj. Igor? Hello! Odbierz telefon. Dzwonię na pogotowie sam. Igor, odpowiadaj.
Twój znajomy nie żyje. Obserwujemy cię teraz.
Co to znaczy?
Wiesz za dużo.
Policja. Dzwonię na policję.
Policja nie pomoże.
Co się stało z Igorem?
Uwaga! Zachowaj szczególną ostrożność. Nie zbliżaj się do włochatych, pluszopodobnych ciem. Organizm wchodzi do jamy ustnej podczas snu. Efekt niekontrolowany rozrost uzębienia. Pierwsze objawy: katar, mrowienie, kaszel. Zidentyfikowano dziewięć przypadków w Polsce. Czas inkubacji dwadzieścia cztery. Nie śpij sam, zasłaniaj usta. W przypadku kontaktu z ćmą należy natychmiast zgłosić się do najbliższego szpitala zakaźnego. Objawy progresji: swędzenie podniebienia, punktowe wypukłości, przebijanie się zębów przez błonę śluzową, krwawienie, śmierć przez uduszenie lub wykrwawienie. Gatunek zidentyfikowany po raz pierwszy trzy dni temu. Pierwotnie wystąpił w okolicach Krakowa. Rozprzestrzenia się na północ. Charakterystyka ćma o długości sześciu centymetrów, Futrzasta. Nocna aktywność. Przyciągana światłem lamp. Zachowuje się spokojnie, nie ucieka przed człowiekiem. Mechanizm zakażenia. Ćma składa mikroskopijne jaja w jamie ustnej śpiącej osoby. Jaja wklejają się w podniebienie. Dodatkowe informacje. Larwy żywią się tkankami miękkim, wydzielając enzymy powodujące mutacyjny wzrost uzębienia. Rozprzestrzenianie. Jeden osobnik może zarazić do dwunastu osób w ciągu jednej nocy. Ćmy są aktywne wyłącznie w godzinach nocnych. Lista powiatów objętych alertem. Krakowski, Wielicki, Myślenicki, Olkuski, Oświęcimski, Chrzanowski, Wadowicki. Alert może zostać rozszerzony. Nowe przypadki. Ostatnie dwadzieścia cztery godziny. Trzy nowe zgony w Krakowie, dwa w Wieliczce, jeden w Myślenicach. Łącznie potwierdzono piętnaście przypadków śmiertelnych. Procedura postępowania. Przy podejrzeniu wystąpienia objawów nie próbuj samodzielnego leczenia. Natychmiast dzwoń dziewięć dziewięć i podaj kod C M A. Środki ochrony. Śpij w pomieszczeniu z zamkniętymi oknami, użyj moskitiery, załóż maseczkę na noc. Unikaj światła w oknach po dwudziestej drugiej. Uwaga dla personelu medycznego. Objawy mogą przypominać ropne zapalenie gardła. Kluczowe pytanie. Czy pacjent miał kontakt z ćmą w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin? Kwarantanna. W przypadku potwierdzenia zarażenia wszystkie osoby mieszkające z pacjentem podlegają czterdzieści osiem godzin obserwacji medycznej. Współpraca międzynarodowa. Podobne przypadki zgłoszono w Czechach dwa i na Słowacji jeden. Wprowadzono tymczasowe ograniczenia w ruchu transgranicznym. Badania. Trwają intensywne prace nad opracowaniem antidotum. Próby usunięcia larw chirurgicznie zakończyły się niepowodzeniem. Pacjenci zmarli z powodu masywnych krwotoków. W przypadku podejrzenia wystąpienia objawów natychmiast dzwoń dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Podaj kod C M A. Nie próbuj samodzielnego leczenia. Komunikat zostanie powtórzony co trzydzieści minut. Przekaż dalej osobom najbliższym. Każda minuta zwłoki może kosztować życie. Aktualizacja. Alert rozszerzony na całą Małopolskę. Wprowadzono stan podwyższonej gotowości w szpitalach. Uruchamiane są dodatkowe zespoły ratownicze. Ważne, jeśli zauważysz futrzastą ćmę w swoim domu, nie próbuj jej usuwać. Opuść pomieszczenie i natychmiast zawiadom służby sanitarne.